Witam, Michał z tej strony. No, po dłuższej przerwie jestem teraz z powrotem na kanale YouTube, także chciałem powiedzieć o czymś ważnym, o czymś istotnym i o czymś, co dla nas każdego się liczy. To jest czas. Czas, słuchajcie, jedyna waluta, której wszyscy mamy tyle samo i wszyscy o tym dobrze wiedzą. Także tym czasem musimy dysponować tak, żeby wykorzystać go jak najlepiej. I co jest taką najistotniejszą, pierwszą, podstawową rzeczą związaną z czasem, o której należy pamiętać? Jeżeli coś robisz, skup się na jednej rzeczy. Pewnie wiesz, że podzielna uwaga to jest mit, bo to jest mit, to jest po prostu szybkie przeskakiwanie z jednej informacji na drugą. Ale co jest bardzo istotne, to to, że jeżeli już mamy dwie rzeczy do zrobienia, to dzielimy je. Pierw robimy jedną, później drugą. I słuchajcie, to o to chodzi, żeby rzeczywiście oddać istotę sytuacji. Prowadziłem niedawno wykład, także miałem przyjemność znowu być na scenie i w trakcie wykładu na temat treningu uważności, mindfulness, żeby pokazać, zademonstrować, jak to działa, wyciągnąłem z kieszeni marynarki telefon na chwilę. Spojrzałem na niego i spojrzałem na ludzi. Połowa, a było ponad 200 osób, połowa miała takie dziwne, zniesmaczone miny, przynajmniej z tych przednich rzędów tyle, co widziałem. Połowa miała takie miny jak, co on robi, telefon wyciąga. I to była część właśnie mojego wykładu, część pokazu, gdzie zwróciłem im uwagę, jak łatwo pokazać rozmówcy swojemu, osobie, z którą się coś robi, że moja uwaga jest gdzie indziej, choćby poprzez wyjęcie telefonu. Także nie łudźcie się, wasz klient to widzi, wasz kontrahent to widzi, wasze dziecko to widzi, partner, partnerka, rodzina, przyjaciele, wszyscy to widzą. Jeżeli ty wyciągasz telefon w trakcie rozmowy, która dla kogoś jest ważna, czy tak jak w moim przypadku zrobiłem to w ramach pokazu akurat, wyciągnąłem telefon w trakcie wykładu dla sporej grupy osób, było to coś, co nie pasowało do całości. Pokazywało to, że moja uwaga idzie gdzieś indziej. I o tym chciałem właśnie dzisiaj powiedzieć. Ten podział uwagi, to rozbicie uwagi widać i to widać w relacjach, i to widać w naszych działaniach. Dlatego, że jak ty się skupisz na tym jednym filmie, który masz nagrać, na tej jednej prezentacji, którą masz przygotować, to po pierwsze zrobisz to lepiej, po drugie zrobisz to szybciej. No i przy okazji jeszcze więcej z tego zapamiętasz, także łatwiej ci będzie przedstawić później tą całą prezentację komuś, załóżmy.
Także taka wskazówka na dzisiaj. Jeżeli coś robisz, rób jedną rzecz naraz, skup się na niej, zrób ją dobrze, zrób wybrany odcinek tej rzeczy lub zrób ją do końca, a później przejdź do kolejnego działania, szczególnie w relacjach. Pozdrawiam i do zobaczenia.